Witajcie, nazywam się Grzegorz Twarowski, jestem ekspertem Ergotestu. W dniu dzisiejszym przeprowadzę z Wami szkolenie z ćwiczeń przy biurku. Skupimy się na konkretnych ćwiczeniach, które ułatwią Wam tą pracę. Bóle szyi, pleców, barków, oczu czy nadgarstków to najczęstsze dolegliwości pracowników biurowych w Polsce. Pokażę Wam ćwiczenia, które możecie wykonać na co dzień i nie potrzebujecie do nich żadnego sprzętu. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie to przede wszystkim odpowiednie ustawienie pozycji, czyli siedzimy bardzo głęboko, łopatki oparte, łokcie oparte o podłoże, cofamy brodę i utrzymujemy tą pozycję pięć sekund. Wracamy. Cofamy brodę. W celu ułatwienia możemy przyłożyć sobie dwa palce na brodę, jakbyśmy wciskali klawisz. Cofamy. Wykonujemy około dziesięć do piętnastu powtórzeń. Samo ćwiczenie już jest ćwiczeniem korekcyjnym. Poprawia naszą postawę. Drugie ćwiczenie wymaga od nas tego, abyśmy usiedli na krawędzi. Kolana kąt prosty, barki luźno. I teraz cofamy barki, ściągamy łopatki, barki w dół. Barki do tyłu i do dołu. Barki w górę, ściągamy łopatki i w dół. Wykonujemy około dziesięć do piętnastu powtórzeń. Kolejne ćwiczenie to rozciągnięcie mięśni pochyłych szyi, mięśni czworobocznych. W tym celu wykonujemy skłon boczny, pomagamy sobie ręką po tej samej stronie. Próbujemy dotknąć głową do barku, bark luźno po przeciwnej stronie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Na wydechu pogłębiamy. Wdech, wydech. Wykonujemy około pięciu powtórzeń na stronę.
To samo wykonujemy na drugą stronę. Wykonujemy skłon boczny, ucho do ramienia, pomagamy sobie ręką po tej samej stronie. Głęboki wdech, pogłębiamy wydech. Wdech, pogłębiamy wydech, luźno głowa, barki. Wdech, wydech. I również pięć powtórzeń na tą stronę. Kolejne ćwiczenie to rozciąganie mięśni pochyłych. W tym celu skręcamy głowę, opuszczamy brodę w kierunku mostka, obojczyka. Pomagamy sobie ręką, głęboki wdech i na wydechu pogłębiamy. Wdech, wydech. I znowu wdech i na wydechu pogłębiamy. Wdech, wydech. Pięć powtórzeń na jedną stronę. I powoli druga strona. Skręt głowy, skłon, broda do obojczyka. Pomagamy sobie ręką po tej samej stronie. Wdech i pogłębiamy wydech. Wdech, wydech. Pięć powtórzeń. Do kolejnego ćwiczenia potrzebujemy więcej przestrzeni. Obracamy się bokiem do biurka. Siedzimy na krawędzi. Ręce w rotacji zewnętrznej. Szeroko unosimy. Daleko za siebie. Pilnujemy brody cofnięta. Nie wysuwamy jej do przodu. Wracamy. Daleko, łokcie wyprostowane. Broda cofnięta, klatka piersiowa do przodu, a ręce daleko w tył. Wykonujemy około dziesięć do piętnastu powtórzeń.
I z tej pozycji możemy płynnie przejść do kolejnego ćwiczenia na barki. Układamy sobie ręce na potylicy, cofnięta broda, cofamy łokcie, ściągamy łopatki, łokcie w przód, mocno ściągamy łopatki. I również wykonujemy dziesięć do piętnastu powtórzeń. Pauza dwie sekundy w tyle. No i z tego ćwiczenia możemy przejść płynnie do kolejnego. Układamy sobie rękę na ramieniu, ściągamy łokieć mocno do ramienia, patrzymy w przeciwną stronę, rozciągamy łopatkę. Trzymamy trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach zmieniamy stronę. Ręka na barku, ściągamy łokieć do barku, skręcamy głowę w przeciwną stronę i rozciągamy trzydzieści sekund łopatkę. Z tej pozycji rozciągamy przedramię, nadgarstek, ręka przed siebie, chwytamy drugą ręką za dłoń, mocno zgięcie grzbietowe, wypychamy łokieć do przodu, jest wyproście, pogłębiamy zgięcie, trzymamy trzydzieści sekund. Z tego ułożenia przekładamy rękę do zgięcia dłoniowego, chwytamy, przyciągamy mocno, łokieć wyprostowany, rozciągamy trzydzieści sekund. Warto rozciągnąć mięśnie podkolanowe. W tym celu siadamy na brzegu krzesła, fotela, noga napięte, kolano wyprostowane, stopa na siebie, klatka piersiowa do przodu, ściągamy łopatki, pochylamy się do przodu. Trzymamy pozycję trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach zmieniamy stronę. Napięte, kolano wyprostowane, pochylamy się do przodu, stopa na siebie, trzymamy trzydzieści sekund.
Warto rozciągnąć też biodra. W tej pozycji zakładamy nogę na nogę, łapiemy za kolano, przyciągamy do bioderka, skręcamy się w przeciwną stronę, łokieć oparty o podłokietnik, rozciągamy pośladek trzydzieści sekund. Powoli zmieniamy stronę, zakładamy nogę na nogę, chwytamy za kolano, przyciągamy do bioderka, skręcamy tu w przeciwną stronę i rozciągamy trzydzieści sekund. Dalej przechodzimy do stania przy biurku. Wykonujemy zakrok, kolano w dół, bioderko do przodu, łopatki ściągnięte, klatka piersiowa do przodu i rozciągamy w tej pozycji trzydzieści sekund. Powoli zmieniamy stronę. Zakrok, biodra do przodu, klatka piersiowa do przodu. Dziękuję bardzo za uwagę. Nazywam się Grzegorz Twarowski, jestem ekspertem Ergotestu. Po więcej informacji na temat naszych szkoleń i audytów zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka ergotest kropka p l, a także zachęcamy do śledzenia naszych portali społecznościowych. Dziękuję.